Wyznacz liczbę a, dla której funkcja f jest ciągła. Dla wyznaczonej liczby a naszkicuj wykres tej funkcji. Kiedy funkcja jest ciągła? No, funkcja jest ciągła, jeżeli granica funkcji w punkcie x zero jest równa wartości funkcji w tym punkcie. Zatem gdzie będzie nasze x zero? Ile ono będzie wynosiło? Zobacz, gdzie ta funkcja jest przerwana. Ona jest przerwana tak naprawdę w liczbie a. Zatem my musimy policzyć najpierw wartość funkcji dla naszego x zero, czyli wartość funkcji dla a. Skoro wartość funkcji, to ona musi tam być określona. Określona jest tutaj, bo x jest większy lub równy nasze a. Zatem to będzie wzór dwa x, a za x daje a, więc będzie to dwa a. Tyle wynosi wartość funkcji w punkcie x zero. Teraz granica. Granica funkcji w tym punkcie, czyli x zmierza do a. Zmierza do a, x mniejsze od a, bo lewostronna granica i wzór naszej funkcji x kwadrat minus trzy. Zatem policz granicę tej funkcji. X zmierza do a, to będzie a kwadrat odjąć trzy. Mamy wartość funkcji i wartość granicy funkcji w tym punkcie. Funkcja ma być ciągła. No to wartość f od x zero musi być równy granicy funkcji w x zero. Zatem dwa a musi być równe a kwadrat minus trzy. Przerzućmy wszystko na jedną stronę. Minus a kwadrat plus dwa a dodać trzy równe zero. Mamy równanie kwadratowe zupełne. Przemnożę jeszcze przez minus jeden. Mam a kwadrat minus dwa a minus trzy równe zero. Jak policzę, jak rozwiązać takie równanie? Oczywiście za pomocą delty. Mamy b kwadrat minus cztery razy a razy c. Nasza delta to cztery dodać dwanaście, więc delta wychodzi dodatnia. Pierwiastek z delty to cztery. Nie pozostaje nic innego jak policzyć a jeden oraz a dwa. a jeden to minus b, odjąć pierwiastek z delty nad dwa a, Minus dwa nad dwa to minus jeden i a dwa minus b plus pierwiastek z delty nad dwa a, sześć czwart-, sześć drugich to trzy. Mamy dwa rozwiązania. <clears throat> Mieliśmy wyznaczyć liczbę a, dla której ta funkcja f jest ciągła. Zatem funkcja jest ciągła, jeśli a będzie minus jedynką albo trójką. I teraz dla tej wartości parametru a mamy narysować wykres tej funkcji. Mamy dwa przypadki. Dla a równego minus jeden, jak wygląda wzór naszej funkcji? Spróbuj zapisać. Zatem to jest tak. X kwadrat minus trzy i tutaj mamy jeśli x są mniejsze od minus jeden i dwa x, jeśli x są większe lub równe minus jeden. Teraz spróbujmy naszkicować wykres. Najpierw policzmy f od minus jedynki. To jest dwa razy minus jeden to minus dwa. Wartość funkcji dla argumentu równego minus jeden i granica funkcji. Nasza granica, jeśli za a damy minus jedynkę, no to minus jeden do kwadratu. Tutaj zanotuję granica w minus jedynce. Minus jeden do kwadratu to jeden, odjąć trzy, granica minus dwa. Ok, wykres. Wszystko jest podzielone w minus jedynce na osi x'ów. Lewa strona wykresu, x mniejsze od minus jeden to parabola. Parabola uśmiechnięta, y równe x kwadrat minus trzy. Gdyby naszkicować taką parabolę, wierzchołek w minus trójce i ona w minus jedynce ma wartość minus dwa. I to jest parabolka ze strony lewej, więc moja parabola wyglądałaby w ten sposób. A skoro to ma być lewa strona, x mniejsze od minus jeden, no to mamy tą część tutaj. Idziemy na drugą stronę. Po prawej stronie minus jedynki mamy prostą y równe dwa x. No i teraz y równe dwa x to prosta, która przechodzi przez początek układów współrzędnych, punkt zero, zero.
No i wiemy, że wartość granicy jest równa wartości funkcji w punkcie, czyli minus dwójce. Więc w minus jeden będzie minus dwa. To jest jakby ten punkt wirtualny, w minus jeden minus dwa. No i prosta jest taka, ale nas interesują x większe od minus jedynki, więc to tylko ta część. I granica funkcji jest równa wartości funkcji w tym punkcie. To nam się łączy dokładnie w tej kropeczce, więc mamy jakby z lewej strony część tutaj paraboli, a z prawej strony część prostej. Teraz dla a równego trzy nasza funkcja f od x opisana jest wzorem takim samym x kwadrat minus trzy dwa x, ale tu mamy podział x mniejsze od trzy, x większe lub równe trzy. Granica i wartość funkcji. Sprawdźmy, jaka będzie wartość funkcji dla argumentu trzy. Więc to było dwa a, za a daje trójkę, to będzie sześć. Granica funkcji. Otrzymam trzy do kwadratu to dziewięć, odjąć trzy, sześć. Wszystko będzie w szóstce. Wartość funkcji i granica funkcji zmierza do szóstki. Zatem podział jest w trójce. I teraz wartość funkcji w trójce wynosi sześć. Granica również wynosi sześć. Zatem teraz wykres mojej parabolki. Powiedzieliśmy, że ona ma wierzchołek zero minus trzy. Przechodzi przez nasz punkt. I z drugiej strony dokładnie to samo. Nasze x mają być większe od trzy. Zatem to jest tylko ta część paraboli. Lewa strona wykresu to prosta y równe dwa x. Przechodzi przez początek układu współrzędnych. Nasz punkt trzy, sześć. I interesuje nas tylko ta lewa strona. Tutaj będzie nasza półprosta. Zatem wykres wygląda tak. Lewa strona to jest półprosta trójki, a dalsza część to ramię paraboli. I to jest wykres naszej funkcji y równe f od x. Widać, że ona jest ciągła w trójce. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.